Zadanie czwarte. Warunek x jest większy od y spełniony jest, gdy x jest równy jedna piąta, y jest równy trzy czternaste. W punkcie A należy sprowadzić albo te dwa ułamki do wspólnych mianowników, albo do wspólnych liczników. Myślę, że prościej będzie sprowadzić do wspólnego licznika. W ułamku jedna piąta licznik i mianownik pomnożyłem przez trzy, uzyskując właśnie trójkę w liczniku. Y ma już w liczniku trójkę, no i teraz zastanówmy się, który ułamek jest większy. Co jest większe? Trzy torty podzielone na piętnaście osób, czy trzy torty podzielone na czternaście osób? Tutaj mamy więcej osób do podziału, więc jest sytuacja niekorzystna, więc y jest większe. Ten warunek tutaj nie jest spełniony. Zaznaczamy fałsz. Punkcik B. Mamy x, y, wyrażone są dwie liczby w postaci potęgi, więc trzeba doprowadzić do takiej postaci, aby były albo takie same wykładniki, te małe liczby, albo takie same podstawy, czyli te większe liczby. Zauważamy, że tutaj wykładnik dwadzieścia może zostać rozłożony na iloczyn, korzystając oczywiście ze wzorów na potęgowanie. dwadzieścia to jest dziesięć razy dwa, ponieważ ten nawias zastępuje nam mnożenie. I teraz możemy dziesięć do drugiej wymnożyć, to jest sto i tu do potęgi dziesiątej. I już mamy, zauważ, tutaj sto do dziesiątej, tutaj dziewięćdziesiąt do dziesiątej. Takie same są wykładniki, ale tu jest większa podstawa, więc liczba x jest większa, więc zaznaczamy prawdę. Punkcik C. Mamy tutaj dwie liczby wyrażone przy pomocy pierwiastków, więc włączmy czynniki pod znak pierwiastka. Wtedy łatwo porównamy te dwie liczby. Dwójkę możemy inaczej zapisać, że to jest pierwiastek z czterech, a pierwiastek z pięciu przepisałem. W tym momencie te dwa pierwiastki możemy wymnożyć, otrzymując pierwiastek z dwudziestu. Tutaj robimy podobnie. Zmienimy wygląd trójki. Trójka to inaczej pierwiastek z dziewięciu. Pierwiastek z dziewięciu razy pierwiastek z dwóch to jest pierwiastek z osiemnastu. I już gołym okiem widać, że ta liczba pod pierwiastkiem jest większa, więc x jest większe, spełniony jest warunek, zaznaczamy prawdę.